Dziś powiem Ci o 13 błędach, które możesz popełnić przy pozyskiwaniu rekomendacji, pozytywnych opinii od klientów. Powiem o tym, dlaczego popełniamy te błędy, podam przykłady i powiem, co możesz zrobić, żeby tych błędów nie popełniać. A dobra wiadomość jest taka, że większość z nich da się naprawdę łatwo wyeliminować. Błędy, o których powiem, zauważyłem w różnych branżach. Co ciekawe, zdarzają się one i początkującym, i takim firmom, które są na rynku od lat. To nie jest tak, że im dłużej działasz albo im większy masz budżet, tym lepiej pozyskujesz opinie. To zależy od zupełnie innych rzeczy. Cześć, tu Marek Jankowski, a to jest podcast Mała Wielka Firma, odcinek numer 438. Wszystkie linki związane z tym odcinkiem i dodatkowe informacje znajdziesz na maławielkafirma.pl/438. Często spotykam się z takim przekonaniem, że klienci niechętnie wystawiają opinie, że trzeba o te opinie wręcz walczyć. Bardzo rzadko rzeczywiście udaje się już przy pierwszym zapytaniu taką opinię od klienta wyciągnąć, a trochę głupio się tak w kółko przypominać, no bo w końcu chcemy klientowi kojarzyć się dobrze jako solidny profesjonalista, a nie jakiś upierdliwiec, który w kółko męczy jakimiś mailami i chce rekomendacji. I ja też kiedyś miałem problem z pozyskiwaniem opinii. Wiedziałem, że klienci, jak my wszyscy, nie mają czasu, więc bałem się, że taka prośba o opinię tylko ich zdenerwuje, o ile w ogóle się nią przejmą. Wyobrażałem sobie, że czekają tylko na taką okazję, żeby zaraz wylać na mnie wszystkie swoje żale, bo wiadomo, że nigdy nie jest tak, żeby było doskonale. Stresowałem się, że kiedy klienci zaczną analizować, to na pewno wypatrzą jakieś minusy i efekt będzie taki, że nie tylko nie wystawią mi żadnej opinii, ale jeszcze zrezygnują ze współpracy. Więc zauważyłem, że pierwszy krok, żeby skuteczniej pozyskiwać rekomendacje, to wyeliminowanie błędów przy zbieraniu tych rekomendacji i powiem Ci dzisiaj, co to są za błędy. A jeżeli chcesz dowiedzieć się w szczegółach, jak robić to lepiej, polecam mój warsztat online pod tytułem System pozyskiwania opinii klientów. Dowiesz się, jak skutecznie pozyskiwać opinie o swoich usługach, produktach w taki sposób, który będzie wygodny dla Ciebie i bezproblemowy dla klientów. Dam Ci gotowe szablony, narzędzia, dzięki którym zaczniesz działać natychmiast. Link do tego warsztatu znajdziesz w opisie tego odcinka. A teraz 13 błędów, które utrudniają pozyskiwanie opinii klientów. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio zdarzyło Ci się wystawić komuś opinię, na plus albo na minus. Zwykle jest tak, że kiedy jesteśmy niezadowoleni, to ten fakt wystawienia negatywnej opinii sprawia, że trochę robi nam się lżej. Odnosimy konkretną korzyść emocjonalną. Ale jeżeli jesteśmy zadowoleni, no to niczego więcej nam nie trzeba. Nasze potrzeby emocjonalne są w pełni zaspokojone i recenzja w niczym nam nie pomoże, a Trzeba w nią włożyć trochę wysiłku. Dlatego 99% klientów albo i więcej nie wystawi opinii z własnej inicjatywy, pozytywnej opinii, trzeba o nią poprosić. Więc błąd numer 1 to jest nieproszenie o takie opinie i w zasadzie jest to sprawa dość oczywista, każdy to wie, ale nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że o rekomendację można poprosić źle. Załóżmy, że dostajesz maila od osoby, której nazwiska nie kojarzysz, mail ma temat gorąca prośba. Otwierasz, okazuje się, że napisał do ciebie twój instruktor nauki jazdy, który 3 lata temu przygotowywał cię do egzaminu na prawo jazdy. No i czegoż on może chcieć, jaką on ma prośbę? Ano taką, że robi akurat nową stronę internetową i firma, która robi mu tę stronę, powiedziała, że przydałyby się tam jakieś opinie klientów, a że on ich nigdy nie zbierał, no to teraz odzywa się do swoich byłych kursantów po to, żeby mu takie opinie przysłali. Tyle tylko, że kto po 3 latach pamięta, jak wyglądał jego kurs na prawo jazdy? No, nie są to jakieś żywe wspomnienia w większości przypadków. Więc błąd numer 2 to jest proszenie o rekomendację za późno, kiedy dana sytuacja już uleciała klientowi z pamięci. Ale weźmy inną sytuację. Przykład z życia. Rodzi ci się dziecko, kupujesz wózek i 3 dni po zakupie dostajesz maila ze sklepu internetowego z prośbą o opinię o produkcie. Problem polega na tym, że ty ledwo ten wózek rozpakowałeś. Jeszcze kartony gdzieś tam walają się w przedpokoju. I <laughs> jesteś właśnie na tym etapie, kiedy wkurzasz się, że instrukcja jest niejasno napisana, bo próbujesz ten wózek złożyć i rozłożyć i jest to za każdym razem męka. Więc tak naprawdę być może ten wózek jest super, ale ty nie jesteś w stanie go rzetelnie ocenić, bo jeszcze z niego nie skorzystałeś. Ten wózek jeszcze nie wyjechał w ogóle z twojego mieszkania. Więc błąd numer 3 to jest proszenie o opinię zbyt wcześnie. Trzeba dać klientowi czas. I teraz załóżmy, że znaleźliśmy ten idealny moment na poproszenie go o opinię. To jeszcze nie jest wszystko. Dawno, dawno temu, gdy prowadziłem jeszcze zupełnie inną firmę, dostawałem czasem pytania od studentów, czy mogliby przyjść do mnie do firmy na praktyki. I kiedy pierwszy raz dostałem takie pytanie, moja reakcja była taka: wow, to się w ogóle dzieje? To tak można, że przychodzą <laughs> ludzie za darmo, którzy chcą dla mnie popracować tam przez miesiąc na wakacjach, powiedzmy. Ale moja druga reakcja była taka, no dobra, załóżmy, że taki student przyjdzie. Co on ma zrobić? Co on ma robić poza kawą? Trzeba by było to wymyślić i to nie powinno być nic bardzo trudnego, no bo jest to osoba, która nie ma jeszcze doświadczenia. Nie powinno to być nic bardzo ważnego, <laughs> no bo jak zawali, to będzie problem. Ktoś musi dopilnować, jak to jest zrobione. Trzeba stworzyć tej osobie jakieś miejsce do pracy, biurko, nie wiem, komputer, do tego wypełnić jakieś papiery, całą tę dokumentację. I w tym momencie odkryłem, hej, to nie jest żadna darmowa siła robocza, to jest dodatkowa robota dla mnie.
wpuszczenie takiej osoby do firmy i w efekcie nie brałem tych praktykantów. Być może byłoby zupełnie inaczej, gdyby taki student przyszedł do mnie z jakimś gotowym pomysłem na siebie, albo widzi, co robi moja firma i mówi: w tym i w tym ja mogę pomóc i zrobić to i to, albo wymyśla sobie jakiś projekt i mówi: nie robicie niczego, nie wiem, w social mediach, ja mogę wam zrobić to i to. Więc może trafi, może chybi z tym swoim pomysłem, ale z całą pewnością taki gotowy pomysł ułatwiłby mi zadanie wprowadzenia takiej osoby do firmy. I przenosząc to na wystawianie opinii przez klientów, dla twojego klienta wystawienie opinii jest taką dodatkową robotą, za którą nikt mu nie zapłaci i w tej robocie jest też wiele niejasności. W jakiej formie to ma być? Czy ty chciałbyś bardziej tekst, czy wideo, jak ci to wysłać? Czy mam się podpisać imieniem i nazwiskiem, czy nazwą firmy, czy dać tam jakiś link, czy więcej linków, czy dodać zdjęcie. Więc błąd numer 4 to jest zrzucanie całej pracy na klienta, zamiast ułatwić mu ten proces, jak tylko się da, na przykład przygotować formularz, żeby po prostu wypełnił odpowiednie pola i wszystko było jasne. Ale sam proces przesyłania rekomendacji to jest tylko jedna strona medalu. Jest jeszcze druga. I tę drugą stronę medalu dobrze pokazuje przykład Allegro. Na Allegro od zawsze duże znaczenie ma to, w jaki sposób kupujący oceniają sprzedawców, no bo to buduje wiarygodność konkretnych sprzedawców. Dzisiaj wygląda to już trochę inaczej, ale kiedyś, kiedy Allegro miało połowę użytkowników, których ma teraz, kupujący nie tylko oceniali sprzedających gwiazdkami, ale też na pewnym etapie chyba nawet musieli wystawić komentarz. I efekt był taki, że dobrzy sprzedawcy mieli całe ekrany pozytywnych komentarzy, tyle że za każdym razem ten komentarz <laughs> wyglądał tak samo. Transakcja przebiegła pomyślnie, polecam. Transakcja przebiegła pomyślnie, polecam. Transakcja przebiegła pomyślnie, polecam. Problem polega na tym, że oczywiście tego rodzaju komentarz w niczym nie pomaga kupującemu. To się niczym nie różni od 5 gwiazdek. Więc błąd numer 5 to jest zbieranie zbyt ogólnych opinii, czyli niewyjaśnienie klientowi, co ma napisać i jakie informacje w tej swojej recenzji powinien podać. Ale czasem jest tak, że treść opinii jest w zasadzie drugorzędna. Ważniejsze jest to, kto tę opinię wystawia. I teraz wyobraź sobie taką sytuację. Piszesz książkę. Książkę o marketingu. Książka ma tytuł Marketing a Love Story, czyli marketing historia miłosna. Problem polega na tym, że na Amazonie jest jakieś 50 tysięcy książek o marketingu, a ty nie masz powszechnie znanej marki osobistej. Nazywasz się Bernadette Giła, mieszkasz w Australii i jesteś specjalistką od storytellingu biznesowego. Co możesz zrobić, droga Bernadette, żeby przekonać czytelników, którzy kompletnie cię nie znają, że warto ci zaufać na tyle, żeby tę twoją książkę kupić?
Możesz oczywiście, zanim ta książka ukaże się publicznie, wysłać ją w wersji takiej roboczej do różnych osób, żeby napisały dla ciebie recenzję. No i załóżmy, że dostajesz między innymi taką recenzję. Ta książka powinna być przeczytana przez każdą osobę w twoim zespole i jakimś cudem ukryta przed twoją konkurencją. Spoko. Całkiem fajna recenzja pomysłowa, ale czy ta recenzja zachęci czytelników do zakupu książki? Może tak, może nie. Szanse na to, że taka recenzja zachęci do zakupu, <laughs> rosną radykalnie, kiedy okaże się, że te słowa napisał Seth Godin, autor ponad 20 bestsellerów biznesowych. I ta recenzja nie została umieszczona, jak to się zwykle dzieje, na tylnej okładce książki, tylko na przedniej okładce, u samej góry, nad tytułem książki. No i nic dziwnego, bo nazwisko Setha Godina natychmiast dodaje tej nieznanej autorce wiarygodności. Ale nie wszyscy tak do tego podchodzą. Błąd numer 6 to jest niedbanie o wiarygodność. Prawda jest taka, że opinie podpisane przez konkretną osobę, i wcale nie musi to być Seth Godin, nie musi to być nikt sławny, opinie podpisane imieniem i nazwiskiem są dużo bardziej wartościowe niż anonimowe. Więc zawsze warto zapytać klienta, czy możesz użyć jego imienia, nazwiska, ewentualnie zdjęcia, nazwy firmy, żeby taką opinię podpisać. Chociaż może lepiej nie pytać, no bo wtedy pewnie zbierzemy takich recenzji więcej. W niektórych przypadkach tak, w niektórych przypadkach rzeczywiście ta ilość jest ważniejsza niż jakość, ale nie zawsze. No bo jeżeli sprzedajesz opony samochodowe na Allegro, to prawdopodobnie liczba pozytywnych opinii będzie ważniejsza niż nazwiska konkretnych klientów. Ale co ciekawe, kiedy jesteś solo przedsiębiorcą, specjalistą, to zwykle jest odwrotnie. Dlaczego? Na czym polega ta różnica? Są trzy powody. Po pierwsze, jako solo przedsiębiorca nie dostarczasz standardowego towaru, tylko na czas wykonania danego zlecenia wchodzisz w relację z klientem. Więc żeby taka relacja się udała, klient musi ci trochę bardziej zaufać, żeby w ogóle do tej relacji doszło. Po drugie, jako solo przedsiębiorca działasz w zupełnie innej skali i twoja lista klientów może nigdy w życiu nie być długa, co wcale nie znaczy, że robisz coś źle. Możesz mieć 10 klientów, którzy są super zadowoleni i tylko dla tych 10 klientów pracować przez całe lata i mieć się świetnie. Po trzecie, twoje zadanie jako solo przedsiębiorcy jest bardziej skomplikowane niż tylko dostawa gotowego towaru, więc na podstawie listy twoich klientów, tego kto u ciebie kupuje, ten nowy potencjalny kupujący może ocenić, czy to są ludzie podobni do niego, Może z tej samej branży, może on ich kojarzy, może ich zna i w razie potrzeby może zweryfikować to, co przeczytał na twojej stronie. Więc błąd siódmy to jest skupianie się na ilości recenzji zamiast na ich jakości, na tym, żeby były szczegółowe i żeby były wiarygodne. A czy jest prosty sposób, żeby mieć w krótkim czasie dużo dobrych opinii? Czy można doprowadzić do sytuacji, w której dobre opinie mogą zaszkodzić reputacji firmy? Pomyślmy, załóżmy taką sytuację. Jesteś klientem, wchodzisz na stronę firmy X i widzisz 30 pozytywnych opinii. Wyglądają ok, są podpisane za każdym razem imieniem i nazwiskiem konkretnej osoby, są zdjęcia tych osób, ale kiedy próbujesz wygooglać sobie te osoby, to okazuje się, że w zasadzie to nie da się ich znaleźć. Bo albo to jest bardzo popularne zestawienie imienia i nazwiska, albo w ogóle jakieś takie, że nikt ci nie wyskakuje. Szukasz po zdjęciach i też żadnego z tych zdjęć w sieci nie udaje ci się znaleźć. Dziwna sytuacja. Wszystko wskazuje na to, że firma wyprodukowała sobie sama te recenzje i w czasach sztucznej inteligencji można to zrobić naprawdę bardzo łatwo i bardzo szybko, włącznie z generowaniem zdjęć fikcyjnych osób. Ale w ten sposób pozytywne recenzje, które mają zwiększyć zaufanie do firmy, natychmiast to zaufanie niszczą i to niszczą bezpowrotnie. Więc błąd numer 8 to jest używanie fałszywych opinii. Oczywiście to jest nie tylko błąd, to jest też łamanie prawa, tak na marginesie, na wszelki wypadek dodam, ale również jest to błąd. Zdarza się, że mimo że mamy jak najlepsze intencje, sami podważamy autentyczność opinii klientów, sami sprawiamy, że osoby, które czytają te opinie, nie za bardzo im wierzą. Wyobraź sobie, że jesteś nauczycielką i uczeń czwartej klasy przynosi ci wypracowanie napisane na poziomie studenta. No od razu wyczujesz, że coś jest nie tak. Nie taka konstrukcja zdań, nie takie słownictwo, nie taki tok rozumowania. No to nie jest czwartoklasista. Fikcyjne opinie dużo trudniej odróżnić od realnych, ale klient może nabrać podejrzeń, kiedy opinie są napisane w takim samym stylu, co reszta strony. Kiedy to wygląda trochę jak taki tekst marketingowy. Dlatego kiedy cytujesz opinie klientów, to postaraj się jak najbardziej zachować oryginalny styl wypowiedzi. Możesz oczywiście poprawić jakieś literówki, jakieś błędy ortograficzne czy gramatyczne, jeżeli się zdarzą, ale nie przepisuj całej opinii tak, żeby brzmiała jak kolejny tekst na twojej stronie, bo właśnie przesadne redagowanie opinii to jest błąd numer 9. Nie mówiąc już o tym, że klient może się obrazić, że masz go za nieuka, skoro aż tak bardzo przekształcasz jego słowa, widać, no, nie napisał tej opinii dobrze. A skoro już jesteśmy przy emocjach klienta. Dobra opinia, którą klient ci wystawia, to jest duża przysługa z jego strony, no bo ktoś poświęcił swój czas po to, żeby ci pomóc. Ale przede wszystkim zaufał ci na tyle, żeby zagwarantować własnym imieniem, nazwiskiem, zdjęciem, że robisz dobrą robotę. Zaryzykował dla ciebie swoją własną reputację. Więc doceń to. Błąd numer 10 to jest brak kontaktu z twojej strony, kiedy klient zostawi ci opinię, żeby mu za tę opinię podziękować. Wiem, że nie zawsze jest to realne, jeżeli ktoś zostawi ci opinię w Google, no to możesz tej osoby nie kojarzyć, nie mieć do niej namiarów i tak dalej, ale jeżeli klient wysyła ci opinię, no to zdecydowanie warto mu <laughs> za tę opinię podziękować. To, że masz już zebrane opinie, wcale nie znaczy, że one będą ci przynosić korzyści. Załóżmy, że idziesz na badanie krwi i odkrywasz, że masz wysoki cholesterol. Co wtedy? Prawdopodobnie lekarz albo internet <laughs> zaleci ci, żeby odstawić czerwone mięso, nie używać masła do smarowania pieczywa, jeść więcej ryb, warzyw i tak dalej. No i robisz to wszystko, rok później idziesz na kolejne badanie i tadam, sukces, wyniki są dobre. Jest całkiem niemała szansa, że uznasz wtedy, jestem zdrowy. Nie muszę już się katować sardynkami ani cieciorką. Spokojnie raz w tygodniu mogę machnąć hamburgera i wszystko będzie ok. No ale nie jest ok, bo cholesterol wtedy znów rośnie. Więc to oczywiście nie jest podcast Mała Wielka Dieta. Chcę tylko pokazać, że czasami jeżeli coś działa, to my przestajemy to robić, a wtedy przestaje działać. Więc błąd numer 11 to jest niezbieranie opinii na bieżąco. Stare opinie są jak koszulki wystawione na mocne słońce, to znaczy z czasem blakną. Nie wiem, dlaczego powiedziałem koszulki. Bardziej w sumie chyba okładki książek albo pudełka z grami, jak widzę czasami na witrynach w sklepach takich, które są przy ulicy, to tam rzeczywiście zdarza się, że mocno słońce odbarwiło takie okładki czy opakowania, więc tak, trzeba opinie zbierać na bieżąco. Poza tym, im więcej masz opinii, tym mniejsze ryzyko, że popełnisz kolejny błąd. Ale zanim ci powiem o tym błędzie, krótka podróż w czasie. Kiedy zaczynałem pracować w radiu, moim pierwszym zadaniem, jakie dostałem, pierwszym zadaniem dziennikarskim była sonda uliczna. Redaktor naczelny wręczył mi mikrofon i powiedział: idź, zapytaj ludzi, nie pamiętam o co, powiedzmy, jak wytrzymują upały, bo to gdzieś był lipiec, więc było pewnie gorąco. I powiedział mi tak: nagrywaj różnych ludzi, młodych i starych, grubych i chudych, kobiety i mężczyzn.
Dlaczego? Przecież w radiu tego nie widać. Ano dlatego, że to, że rozmawiasz z różnymi ludźmi, daje nadzieję, że oni będą mieć różne zdanie, więc ta sonda będzie ciekawsza. Czy będą mieć różne pomysły na wytrzymanie upałów. Jeżeli myślisz o opiniach swoich klientów, to z jednej strony możesz wykorzystać te opinie, żeby podkreślać różnorodność. Jeżeli pokazujesz, że masz bardzo zróżnicowanych klientów, to jest spora szansa, że będziesz przyciągać więcej zróżnicowanych klientów, bo oni zobaczą, że tak naprawdę nikogo nie wykluczasz. Z drugiej strony możesz wykorzystać opinię po to, żeby celowo zawężać grupę, którą eksponujesz, jeżeli chodzi o rekomendacje, gdy chcesz trafiać mocniej do konkretnej podgrupy klientów. Czyli opinie, które pokazujesz, w pewien sposób formują odbiór klientów o tym, kogo ty obsługujesz, z kim pracujesz. Ważne, żeby to właśnie robić świadomie. To znaczy, jeżeli jesteś trenerem personalnym i wrzucasz opinię samych facetów o swojej pracy, no to nie dziw się, że masz mało kobiet, no bo to wygląda na to, że pracujesz po prostu z facetami i tyle. Błąd numer 12 to jest niewykorzystywanie recenzji do takiego modelowania grupy przyszłych klientów. I przed nami ostatni błąd. Ten ostatni błąd bierze się stąd, że nie jesteś, mam nadzieję, terrorystą. I może troszkę pojechałem z tym przykładem, który zaraz podam, ale no może jakoś mi się upiecze. Być może gdzieś obiło ci się o uszy nazwisko Ted Kaczyński. Ted Kaczyński, znany jako Unabomber, to był gość, który przez jakieś 17 lat terroryzował Amerykę. Robił to w ten sposób, że wysyłał w różne miejsca samodzielnie tworzone bomby. I złapano go po tym, jak wysłał do FBI taki długi list, taki manifest, w którym pisał o tym, jak to zepsute jest społeczeństwo i jak to on, dzielny rycerz, próbuje je naprawić. FBI nie miało pojęcia, kto ten tekst napisał i trudno było to odgadnąć, ale wpadli na taki pomysł, że ten manifest opublikowali w Washington Post w nadziei, że być może ktoś rozpozna ten styl i pomoże im odnaleźć Unabombera. I rzeczywiście tak się zdarzyło, bo ten tekst przeczytał brat Teda Kaczyńskiego, rozpoznał, że to jest taki tekst w stylu właśnie Teda, zgłosił się do FBI, no i FBI Unabombera znalazło. I nie jest to jedyny tego typu przypadek. Niektórzy przestępcy, terroryści, seryjni zabójcy zachowują się trochę tak, jakby chcieli pochwalić się światu swoimi zbrodniami.
Natomiast u niektórych przedsiębiorców <laughs> widzę zupełnie odwrotną tendencję, to znaczy zachowują się tak, jakby starali się ukryć, że mają coś fajnego do zaoferowania. Na przykład klient przysyła ci maila, w którym chwali twój produkt, mówi, jak bardzo mu pomógł, a ty odpisujesz, o super, dziękuję bardzo i tyle. Więc błąd numer 13 to jest nieefektywne wykorzystywanie dobrych opinii klientów. Jeżeli już je masz, to chwal się nimi, gdzie się tylko da. W dobrze widocznym miejscu na twojej stronie internetowej, w przeróżnych materiałach marketingowych, w social mediach, wszędzie tam, gdzie twoi nowi potencjalni klienci mogą to zobaczyć. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, to zdecydowanie polecam też system pozyskiwania opinii klientów, w skrócie SPOK. SPOK to jest taki warsztat online, w którym w 60 minut pokazuję skuteczne techniki pozyskiwania opinii klientów, które stosuję u siebie i działają, które działają też u innych. Daję też gotowe szablony, proste narzędzia, dzięki którym zaczniesz zdobywać opinie klientów bardzo szybko. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam też na mój newsletter soloprzedsiębiorca.pl. Co tydzień wysyłam praktyczne wskazówki na temat pozyskiwania klientów, produktywności i prowadzenia jednoosobowego biznesu. Możesz się zapisać już teraz na stronie soloprzedsiębiorca.pl. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.